Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek. Odmień z Wesołkiem swój ogród. W ofercie kruszywa dekoracyjne, otoczaki, kora kamienna, kostka granitowa. Materiały budowlane Wesołek. Numer 1 w Wielkopolsce.
Nowoczesne budownictwo charakteryzuje się wysoką klasą energooszczędnych materiałów, krótkim czasem realizacji oraz szybką budową. Małe i duże projekty domów odpowiadają na wysokie wymagania jakościowe klientów przy jednoczesnym utrzymaniu niskich kosztów eksploatacyjnych. Już dzisiaj możesz mieć dom w cenie mieszkania. Sprawdź szczegóły w Biurze Nieruchomości przy ulicy Polnej 14. Zadzwoń pod numer 519 564 455 i umów się na spotkanie.
Agnieszka Walczak, dzień dobry, jest poniedziałek, zapraszam na Magazyn Miejski. Ten dzień do innych jest niepodobny. Można śmiało sparafrazować słowa piosenki Maanamu. Mamy nie tylko poniedziałek, jeden z najmniej lubianych dni w tygodniu, ale według obliczeń mamy też najbardziej depresyjny dzień w roku, a do tego wyjątkowo wysokie, spotykane raz na kilka, a nawet kilkanaście lat ciśnienie. Mieszanka wybuchowa, a czy wpłynęła na Kaliszan, sprawdzała Karolina Bazan.
Czy są jakieś złe rzeczy, które powodują złe samopoczucie u pani? No niekoniecznie złe, ale w ogóle czy są takie rzeczy?
No, zdarzają się.
A jakie na przykład?
No, ból głowy związany.
Z pogodą? Jak się zmienia pogoda, się źle pani czuje?
Tak.
A jakieś jeszcze?
Nie, nie.
Czyli co, ogólnie jest pani dobrze usposobiona do życia?
No niekoniecznie.
Bywają czasem.
A jakie na przykład?
No nie wiem w tej chwili.
Jakieś sytuacje zdrowotne na przykład, czy pogoda?
No nie, zdrowo. Pogoda też nie, ale jak słyszę takie z wyłupiastymi oczami roztrzęsione debaty, to mnie nerwy biorą.
Blue Monday przypada w trzeci poniedziałek stycznia i jest to bardzo młode pojęcie, które powstało na podstawie obliczeń Cliffa Arnalla. Brytyjski psycholog stworzył wzór matematyczny, w którym uwzględnił m.in. pogodę. Według naukowca jesteśmy już powoli zmęczeni krótkimi dniami i małą ilością słońca, a do tego dochodzi świadomość, że mimo chęci realizacja noworocznych postanowień powoli odchodzi w zapomnienie. Mija euforia towarzysząca końcówce roku, a przychodzi na przykład konieczność spłacania długów zaciągniętych na wystawne święta lub wystrzałowego Sylwestra. I jak tu nie być przygnębionym?
Stres dla starszych ludzi podchodzi. No i jeszcze można powiedzieć jedno, że po prostu wszystko drożeje.
Co powoduje w panu złe samopoczucie?
No nie ma, u mnie nie ma, mam zawsze dobre poczucie, zawsze mam humor, mam tak, zawsze, cały czas, no.
Dobry humor pan ma? A to wspaniale. I co, tylko się uśmiechać?
No uśmiechanie, 82 lata, no to już niedużo, nie? No.
To wszystkiego dobrego życzę.
Dziękuję wzajemnie.
Ja w sumie mam zawsze dobre samopoczucie. Wczoraj
Nie ma takich rzeczy, które czy pogoda na przykład.
nieraz jak jest wiatr, to wtedy wiatr, to boli mnie głowa, ale tak to jest okej.
A jakieś sytuacje życiowe na przykład?
Dzięki Bogu nie mam żadnych stresowych. Także jakoś przez to życie mi się udaje iść spokojnie.
To wszystkiego dobrego życzę.
Dziękuję wzajemnie.
Dziękuję.
No raczej nie.
Raczej nie, pozytywnie.
Nie.
A pogoda na przykład?
No. Pogoda też nie.
A polityka?
Wszystko. Polityka mnie bardzo wkurza.
Wielu naukowców kwestionuje wzór, na podstawie którego Brytyjczyk wyznaczył najbardziej depresyjny dzień w roku. Jednak nie da się zakwestionować wskaźników barometrów. Ciśnienie w poniedziałek szybuje niczym Ikar. Takie skoki zdarzają się niezwykle rzadko. Według meteorologów maksymalna wartość może wzrosnąć nawet do 1050 hektopaskali.
Może pogoda. Pogoda mi się wydaje. Wydaje mi się również, że ludzie są po prostu teraz coraz bardziej chamscy. Przez internet są zapatrzeni. Ja sama słucham muzyki i nie rozglądam się, nie patrzę na ludzi, więc myślę, że to
Czyli pogoda może mieć wpływ.
może mieć, oczywiście, że może mieć wpływ.
A na panią co ma wpływ największy? Taki negatywny.
No wczesne wstawanie, <laughs> tym bardziej do pracy wcześnie.
Aha.
Myślę, że to, no i pogoda na pewno, to jest ciśnienie, jeżeli głowa boli, to jest najgorsze, co może być.
Na całe szczęście taki poniedziałek, w którym zderzają się najbardziej depresyjny dzień w roku i wysokie ciśnienie, bywa niezwykle rzadko. Żeby złagodzić skutki takiego dnia, proponujemy spokój i głęboki oddech. Może pomóc też zielona herbata, ale przede wszystkim pozytywne myślenie i płynący z serca szczery uśmiech, który z pewnością jest zaraźliwy.
Minął rok od aresztowania do rozpoczęcia procesu. Oskarżonym jest Sylwiusz J., który odpowiada za grożenie śmiercią żonie i słowną przemoc wobec syna oraz strażaków. W tym czasie wójt Żelazkowa raz się do winy przyznawał częściowo i siebie stawiał na pozycji ofiary, później zgadzał się ze stawianymi zarzutami, aż w końcu powrócił do pierwotnej wersji. Jedyne, co ma sobie do zarzucenia, to uwłaczenie strażakom na służbie. W sądzie nie chciał składać zeznań i odpowiadać na pytania. Proces ruszył mimo braku głównych poszkodowanych, czyli żony i syna samorządowca. Główne oskarżenia dotyczą właśnie znęcania się nad rodziną, przede wszystkim żoną, ale też synem.
Znajdując się w stanie nietrzeźwości, bez powodu wszczynał awantury, podczas których ubliżał pokrzywdzonej, używając słów powszechnie uznanych za obelżywe i wulgarne oraz groził pozbawieniem życia i naruszał jej nietykalność cielesną, popychając, szarpiąc za odzież, przyciskając do ściany oraz opluwając, okazując gest odcinania głowy, groził Agnieszce popełnieniem przestępstwa na jej szkodę, Przy czym groźba ta wzbudziła u pokrzywdzonej uzasadnioną obawę jej spełnienia.
I do tego zarzutu Sylwiusz J. przed sądem się nie przyznał. Nie przyznał się także w styczniu ubiegłego roku, kiedy został zatrzymany przez policję poproszoną o pomoc przez domowników, którzy obawiali się narastającej ze strony wójta agresji. Wtedy nawet twierdził, że sam był ofiarą, jak można było usłyszeć w trakcie odczytywania zeznań przez sędziego.
W mojej ocenie jest odwrotnie. Moja żona znęca się nade mną psychicznie i fizycznie. Na to chcę stwierdzić, że rok temu ponad godzinę biła mnie prętem metalowym po głowie, rękach, tułowiu i nogach, po czym pojechałem do szpitala wojewódzkiego w Kaliszu, na co posiadam dokumentację medyczną na obdukcję z tytułu odniesionych przeze mnie obrażeń ciała. Ona rzucała we mnie zamkniętym słoikiem z jedzeniem. Ona nie ucelowała we mnie i uszkodziła tym słoikiem telewizor marki Sony 50 cali, który jest moją własnością. To nie wystarczyło. Żona wzięła do ręki czajnik z wrzącą wodą i zaczęła mnie tym polewać po odzieży. W związku z tym nie poniosłem żadnych obrażeń ciała z uwagi na odzież, którą miałem na sobie, bo odzież nie przepuszczała wody. Poprosiłem, aby przestała. Widziałem, że ona nie przestaje. Wyszedłem na zewnątrz i zadzwoniłem na numer 112.
I tak miały kończyć się wszystkie awantury w domu rodziny J. Wyjściem mężczyzny tak, by żona mogła ochłonąć. Jednak to on jest oskarżony i pierwsze tygodnie po aresztowaniu spędził w areszcie. W trakcie dochodzenia jednak zdanie zmienił, co także przypomniał sędzia, odczytując zeznania złożone przez samorządowca w ubiegłym roku.
Chciałbym powiedzieć, że przyznaję się do wszystkich zarzucanych mi czynów. Chcę powiedzieć, że ja przemyślałem swoje zachowania i wiem, że przyczyną wszystkich moich zachowań był alkohol. Moje zachowania były naganne i ja chciałbym z tego miejsca wszystkich przeprosić. Czemu się pan wtedy przyznał?
Może dlatego, żeby opuścić areszt?
Zanim do niego trafił, oprócz znęcania nad rodziną, zapracował na jeszcze inne oskarżenie dotyczące znieważenia strażaków. Tych wezwał do rzekomego samochodu, który wjechał w jego ogrodzenie.
Usłyszałem huk, będąc w domu. Wyjrzałem przez okno i zauważyłem, że jakiś pojazd marki Renault Laguna koloru srebrnego przejechał przez mój betonowy płot, żywopłoty i zatrzymał się na skalniaku mojej posesji. Syn wezwał policję, która przeprowadziła interwencję. Poinformowano mnie, że od zabezpieczenia terenu jest straż pożarna, którą wezwałem na miejsce. Wytłumaczyłem, że chciałem, aby zabezpieczyli teren. Oni zabezpieczyli teren sznurkiem od drzewa do drzewa. Ja się zdenerwowałem, widząc to, i poprosiłem o zabezpieczenie taśmą. Powiedziałem, że żartują sobie. Powiedziałem im, że jestem wójtem i że jak nie mają na taśmę, to im kupię i że mają zabezpieczyć to prawidłowo, na co oni odjechali.
Ja nie kierowałem wobec nich słów wulgarnych, nie obrażałem ich w żaden sposób, powiedziałem tylko, że robią sobie żarty.
Tak było po zatrzymaniu. Przed sądem Sylwiusz J. przyznał, że strażaków wyzwał i wyraził skruchę. Mundurowych przeprosił już wcześniej, zjawiając się w komendzie PSP w Kaliszu. Tym bardziej, że oni sami wizytę u wójta wspominają inaczej. Z zeznań złożonych w poniedziałek wynika, że samochodu na posesji nie było, a Sylwiusz J. miał konkretne życzenia co do pracy strażaków.
Po dojeździe na miejsce zdarzenia to właśnie okazało się, że oskarżony do nas wyszedł.
Na miejscu zdarzenia oskarżony do nas wyszedł.
No i tak było, że pierwszy się spytał, czy wiemy, kim on jest. Powiedzieliśmy, że nie.
Spytał, czy wiemy, kim on jest. Odpowiedzieliśmy, że nie.
I następnie pokazał nam to miejsce, to ten rozwalony płot, który też był właśnie częściowo już, z tego co pamiętam, to był naprawiony.
Pokazał nam rozwalony płot, który z tego co pamiętam był już częściowo naprawiony. Tak?
No i a samochodu, żadnego pojazdu na posesji, tym bardziej jakiejś osoby poszkodowanej nie było w środku. I oskarżony nam kazał naprawić ten płot, a to nie należy do naszych obowiązków.
Oskarżony kazał nam naprawić ten płot, a to nie należy do naszych obowiązków. Co dalej?
No w dalszej kolejności, żeby właśnie chcieliśmy uspokoić oskarżonego, to no mam taką taśmę ostrzegawczą zabezpieczającą i
Chcieliśmy go uspokoić, więc użyliśmy takiej taśmy ostrzegawczej. Co dalej?
no a to nasze zachowanie rozwścieczyło wtedy oskarżonego i zaczął nas rzucać w naszym kierunku te słowa.
To nasze zachowanie rozsierdziło go i zaczął nas wyzywać, tak? Jakimi słowami?
No na pewno pamiętam debile, to było najczęściej chyba używane słowo.
Otrzymuje pan te zeznania?
Jakich słów użyje obrona, by udowodnić, że to Sylwiusz J. jest ofiarą swojej rodziny, a nie odwrotnie, pokaże czas. Na razie główni poszkodowani nie złożyli jeszcze zeznań, bo nie zjawili się w sądzie. Wójtowi grozi do 5 lat pozbawienia wolności. Kolejny pożar w opuszczonej kamienicy przy ulicy Lipowej. Strażacy z budynku ewakuowali mężczyznę. Był agresywny. Żeby odwieźć go do szpitala, ratownicy musieli użyć pasów.
Informacja o zadymieniu wpłynęła do służby w sobotę przed godziną 18. Z wnętrza budynku strażacy ewakuowali mężczyznę, któremu natychmiast udzielono doraźnej pomocy. Gdy zapadła decyzja o przewiezieniu go do szpitala, 26-latek zaczął być agresywny. Interweniowali policjanci, którzy wspólnie ze strażakami obezwładnili mężczyznę, a następnie, nie bez problemów, przypięli go do noszy pasami i tak przetransportowali do karetki pogotowia ratunkowego. To już kolejny w ostatnim czasie pożar w tej kamienicy. 9 stycznia strażacy interweniowali tam dwukrotnie tego samego wieczoru. Wtedy również z budynku ewakuowano bezdomnego, który trafił do szpitala. Mieszkańcy graniczącego z kamienicą bloku nie kryją swoich obaw, że pewnego dnia sami mogą paść ofiarą pożaru wywołanego przez koczujących w pustostanie ludzi.
Tu wieczorem to naprawdę chyba strach przejść.
To powinno jednak być przynajmniej na tyle zabezpieczone te pustostany, żeby po prostu nikt nie wszedł, jeżeli nie ma pieniędzy, żeby rozebrać, a sądzę, że to są duże pieniądze i każdy powie, nie mam, ale no tak zabezpieczyć, żeby no nikt nie mógł tam wejść i właśnie doprowadzić do jakiegoś pożaru.
Tutaj myślę, że też duży udział służb, ewentualnej Straży Miejskiej, Policji, która no też w jakiś sposób powinna trafiać do takich osób i zachęcać do zmiany miejsca, no bo to w każdej chwili każdy może wejść, każdy może podrzucić.
Tak. Są schroniska, tak, jest Święty Albert, można
Już wiemy doskonale, że nie jeden pustostan w Kaliszu już płonął. Czy kiedyś pustostany na Obozowej, czy tutaj przy PKS-ie. Tam też nawet chyba doszło do jakiegoś śmiertelnego wypadku.
śmiertelnego tam.
Kamienica należy do prywatnej osoby. Pierwotny właściciel sprzedał ją kolejnej osobie i prawdopodobnie wkrótce ruszy rozbiórka budynku. Do tego czasu Straż Miejska zadeklarowała, że częściej będzie to miejsce patrolować i zabezpieczy obiekt przed swobodnym dostępem bezdomnych. To było duże zaskoczenie dla kierowców i przechodzących tamtędy ludzi. W sobotę przed 15 na rondzie Westerplatte lądował śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. Dzięki szybkiej interwencji skrzydlatej karetki udało się uratować życie mężczyzny. Helikopter LPR został wezwany po pomoc dla mężczyzny, który zemdlał w jednym z bloków w okolicy. Śmigłowiec wylądował na rondzie Westerplatte, wzbudzając duże zainteresowanie przechodniów, kierowców i mieszkańców tego rejonu. Ratownicy LPR-u udzielili pacjentowi pomocy i zabrali go do szpitala. Mężczyzna żyje i jest pod opieką lekarzy. Ekipy LPR-u wzywane są często w sytuacjach bezpośredniego zagrożenia życia i w przypadkach, gdy akurat nie ma do dyspozycji tradycyjnej karetki. Lądowanie i odlot lotniczego pogotowia ratunkowego zabezpiecza zawsze straż pożarna. A praca w latającej karetce to nie tylko odpowiedzialność, czasami to też spora pokusa. Leki były dla pacjentów, ale nałóg był silniejszy, więc psychotropy przeznaczone dla osób transportowanych śmigłowcem LPR brał dla siebie.
Teraz ma sądowy nakaz powstrzymania się od picia i zażywania narkotyków, ale to chyba najmniejsze konsekwencje, jakie spotkały byłego szefa ostrowskiej bazy lotniczego pogotowia ratunkowego. Kradzieże zakończyły się wyrokiem roku więzienia w zawieszeniu na 3 lata i 5-letnim zakazem wykonywania zawodu. Mężczyzna odpowiadał za kradzież 72 fiolek z lekami psychotropowymi, które miały służyć pacjentom lotniczego pogotowia ratunkowego w Michałkowie. Jak wynikało z ustaleń prokuratury, były szef bazy LPR medykamenty przywłaszczył między październikiem 2018 a styczniem 2019. Kiedy sprawa wyszła na jaw, został zwolniony, a w piątek stanął przed sądem. 44-latek przyznał się do winy i wniósł o dobrowolne poddanie się karze. Sąd przy wymiarze kary brał pod uwagę stopień winy i społecznych szkodliwości tego czynu i to, że na oskarżonym ciążył tak szczególny obowiązek nadzoru nad reglamentacją tych środków odurzających psychotropowych, bo oskarżony pełnił funkcję kierowniczą, uzasadniała skazanie mężczyzny sędzia Beata Kośmieja. Okolicznościami łagodzącymi było przyznanie się do winy i leczenie w związku z problemami psychicznymi i uzależnieniem od środków psychotropowych. Mężczyzna nie tylko usłyszał wyrok w zawieszeniu oraz zakaz wykonywania zawodu, ale musi zapłacić 600 zł za skradzione leki oraz pokryć koszty procesu. Wyrok, który zapadł w piątek, jest nieprawomocny. Zaczynaliśmy wyjątkowo trudnym poniedziałkiem, a kończymy szczególnie miłą sobotą, a to za sprawą kaliskich maturzystów, którzy jeszcze nie myślą o nauce i pierwszym poważnym życiowym egzaminie. Na razie bawią się na studniówkowych balach i każdy musi być wyjątkowy. Maturzyści z kaliskiego Kopernika na kilka chwil przenieśli się w krainę czarów i uwiedzeni jej magią mają nadzieję tak przetrwać najważniejszy w życiu egzamin maturalny.
To była iście czarodziejska studniówka, a wszystko w bajecznej stylizacji inspirowanej Alicją w Krainie Czarów. Zanim jednak uczniowie przystępują do balu przez kilka dobrych tygodni poprzedzających to wydarzenie, głównym tematem są kreacje, garnitury, nauka tańca, a nawet wieczorowe fryzury i makijaże. Kaliski Kopernik rozpoczął bal oczywiście tradycyjnym, pięknym polonezem.
Zdążajcie za marzeniami, przekształcajcie rzeczywistość w swoje realizację swoich marzeń i odwrotnie, marzenia w swoją rzeczywistość. No cóż, chyba już wszyscy wiemy, na co czekamy. Szanowni Państwo, Poloneza czas zacząć.
Dla młodzieży takie wydarzenie, jakim jest studniówka, to przede wszystkim noc zabawy, dobrych wrażeń, a później wspaniałych wspomnień.
Świetnie się czujemy i jesteśmy bardzo dobrze nastawieni na dzisiejszą studniówkę.
A no to już jest 100 dni przed maturą, czy ile zostało? Liczyliście dokładnie?
Jeszcze bodajże 108?
108.
Tak.
No jak się czujecie przed tym wydarzeniem?
No jeszcze jest dużo rzeczy, żeby ponaprawiać, żeby było bezproblemowo, no ale na pewno dobrze.
Jaka przyszłość? Co planujesz?
Prawo.
Prawo.
Tak.
Lewo.
Przyszłość? Lewo. Medycyna.
O, to ambitnie bardzo, ale to już takie plany się...
No myślę, że prawo też, ale...
Tak, oczywiście, oczywiście, że tak, bardzo.
<laughs>
Te plany się już klarowały od dawna?
Tak, raczej już z takim nastawieniem do liceum szedłem.
Czy to jakaś tradycja rodzinna?
Nie, nie, nie. Nie.
Nie, tylko po prostu skąd się taka pasja wzięła, tak?
Tylko po prostu... Dokładnie.
Czuję się podekscytowana, bo to jest moja pierwsza studniówka i w sumie pewnie jedyna w życiu. Bardzo ładny wystrój, tańczę poloneza, więc mam nadzieję, że dobrze wyjdzie.
Wszystkie dziewczyny, które tańczą poloneza, mają czarne sukienki?
Prawie wszystkie, ewentualnie tak ciemnogranatowe, żeby po prostu nie wyłamywać się z tej konwencji.
Mhm. A powiedz mi teraz, jeżeli chodzi o konwencję twojej przyszłości, <laughs> co planujesz?
Konwencja. Ja planuję medycynę we Wrocławiu.
Plany bardzo ambitne, ale do zrealizowania, bo wszystko jest możliwe i takie było założenie tego wielkiego balu.
Dzisiaj niech króluje muzyka, niech króluje taniec, niech króluje rzeczywiście ta magia jedynego balu, którym jest bal maturalny. Nigdy w życiu taki piękny bal, w którym oni są głównymi bohaterami, mi się nie powtórzy.
Teraz przed uczniami ostatnia prosta przed samą maturą, a czas płynie tak szybko, że nie obejrzymy się, a zaraz zaczną kwitnąć kasztany.
I zostajemy przy muzyce, ale filmowej. Lubicie Wiedźmina? Nawet jeśli nie jesteście fanami tego filmu, warto zajrzeć na nasz portal, bo tam można usłyszeć utwór kończący jeden z filmów poświęconych Białemu Wilkowi, którego autorem jest kaliski raper MC Sobieski. Pół wieku poezji później do posłuchania na portalu faktykaliskie.pl. A my wracamy we wtorek o 17:15. Do zobaczenia.
Wieczór pogodny, termometry pokażą 0 stopni, na barometrach rekordowe 1039 hektopaskali. W nocy pojawią się chmury i przymrozek, lokalnie nawet do minus 3 stopni, może też wiać zimny wiatr do 20 km na godzinę. Wtorek od rana pogodny, 0 na termometrach, wiatr momentami silniejszy z zachodu, ciśnienie wyniesie 1021 hektopaskali.